Drodzy bracia i siostry, dzisiaj słuchając tej Ewangelii, warto zwrócić uwagę na to, że Kafarnaum to miasto, w którym Jezus dzisiaj wchodzi do synagogi i naucza i tamtego złego ducha wypędza. To było bardzo wielkie miasto, w zasadzie największe miasto w tamtej okolicy, więc widzimy, że w tak wielkim mieście dokonuje się taki cud wobec kogoś, kto jest opętany, wobec kogoś, kto pewnie był na ustach wszystkich ludzi, pewnie wielu się lękało, bało tego człowieka, nie rozumiało tej sytuacji i pewnie wielu chciało mu pomóc i nikt nie umiał tego do tej pory uczynić. I właśnie w tak wielkim mieście Jezus wchodzi do synagogi i dokonuje tego czynu, tego cudu, tak po prostu, od razu. I wtedy nie dziwi to wielkie zdumienie, jakie oni mają, słuchając Jezusa, wiedząc, że naucza z wielką mocą i dokonuje tak wielkich cudów. Myślę, że to warto na początku dzisiaj zauważyć i też to daje zrozumienie do tego ostatniego zdania. I wnet rozeszła się wieść o nim wszędzie po całej okolicznej krainie galilejskiej. No w tym wielkim mieście było bardzo wiele osób, którzy przyjeżdżali tam po to, żeby załatwiać różne swoje sprawy, więc widzimy, jak z tego jednego konkretnego wydarzenia cała wieść o Jezusie idzie na tamten ówczesny świat. I to się nie zmieniło, to się nie zmieniło także i w dzisiejszych naszych czasach, w jakich żyjemy, że szybko różne informacje się rozchodzą, niestety częściej te złe niż te dobre. I ta dzisiejsza Ewangelia pokazuje dwie takie postawy człowieka. Myślę, że wielu szybko o tym mówiło, dlatego że Jezus dokonał cudu wypędzenia z kogoś tego złego ducha. Zresztą dzisiaj podobnie jest tak, bo często, może szczególnie w szkole, kiedy dzieci często pytają o to, żeby ksiądz coś opowiedział o egzorcyzmach, o działaniu złego ducha, to oczy są wtedy szeroko otwarte i każdy by chciał o tym słuchać, bo to jest coś, co jest fascynujące, zadziwiające, ale też z drugiej strony pokazuje nam, że jednak gdzieś to zło może w tym wszystkim bardziej fascynuje i zastanawia, dlaczego człowiek chce o tym słyszeć, a mniej o tym, o czym jest w tej dzisiejszej Ewangelii, że Jezus nauczał z mocą, że On naprawdę ma moc nad tym światem, dlatego że jest Bogiem.
To Bóg stworzył świat, to Bóg ten świat organizuje. I o tym w takim dużym skrócie jest ta dzisiejsza Ewangelia, ta dzisiejsza liturgia słowa. Pokazuje Boga, w którego my wierzymy, w którego próbujemy wierzyć, próbujemy za Nim iść jako kogoś, kto naprawdę ma wielką moc. Nie wiem, czy pamiętamy taką historię z innego miejsca, z Pisma Świętego, kiedy idą do oliwnego ogrodu wszyscy ci razem z Judaszem po to, żeby pojmać Jezusa i pytają go, i szukają właśnie, kogo szukacie? Jezus pytał Jezusa z Nazaretu. To ja jestem. I w tym momencie ewangelista zapisuje, że wszyscy padli. Całe to wojsko się przewróciło. Warto zajrzeć do tego momentu w Ewangelii, kiedy oni idą Jezusa pojmać. I w tym momencie Jezus mówiąc, to ja jestem, czyli to biblijne ze Starego Testamentu słowo, które było imieniem Boga, ja jestem, którego nie można było wypowiadać, bo tak Izraelici wierzyli, a już tym bardziej bez powodu. To w tym momencie oni wszyscy padli na ziemię. I to zobaczmy, że my ciągle przeżywając różne nasze trudności, różne sytuacje naszego życia, mamy taki lęk wiele razy. Dzisiaj się okazuje, że czasem ten lęk w nas jest tak no właśnie wkładany w różnych momentach, w różnych chwilach naszego życia, czy w tych małych historiach naszych, czy w tych różnych dużych historiach, to ta dzisiejsza Ewangelia chce nam powiedzieć, żebyśmy się naprawdę nie bali. Dlatego, że zły duch właśnie tego chce. On dzisiaj mówi do Jezusa w tej Ewangelii: przyszedłeś nas zgubić, wiem, kto jesteś, święty Boga. Jezus chce nie tyle zgubić kogokolwiek, dlatego że każdego z nas kocha, ale chce nam pokazać dzisiaj, że przez to wypędzenie złego ducha, chce nam pokazać, że ma moc, żeby w naszym życiu dokonać także cudów, które będą też wypędzeniem tego wszystkiego, co nas trapi, lęku, tego braku pokoju, jaki czasem doświadczamy. I to się dzieje tylko i wyłącznie tam, gdzie On działa, gdzie działa Jezus. A my szukamy czasem, świat dzisiaj szuka. My pewnie nie, dlatego że tu dzisiaj jesteśmy i dobrze, że jesteśmy, warto sobie to uświadomić, po co tu przychodzimy i czego szukamy. Nie tylko wypełnienia obowiązku niedzielnego, ale że przychodzimy po to, żeby odnaleźć odpowiedź na pytanie o sens naszego życia. Żeby nie stracić z naszego serca, z naszego rozumu tego poczuciu, że to życie ma sens, dlatego że Pan Bóg jest naprawdę obecny w naszym życiu.
I to jest najważniejsza prawda, jaką dzisiaj trzeba wynieść z tego kościoła. To, że Pan Bóg nas kocha i że w Nim odnajdujemy sens naszego życia. I można też na to wszystko zatwardzać serce. Dzisiaj w psalmie: niech nie twardnieją wasze serca jak w Meriba, jak na pustyni w dniu Massa, gdzie mnie kusili wasi ojcowie. Oni właśnie mówili na pustyni, gdzie jest Pan Bóg, On nas zostawił. W Egipcie było tak dobrze, mieliśmy mięso, mieliśmy jedzenie, a tutaj nawet wody czasem brakuje i ciągle te przepiórki, ciągle tę mannę z nieba musimy jeść. Oni zaczęli swoje serca zatwardzać, przestawali Panu Bogu ufać. I my dzisiaj chcemy też szukać tych momentów, kiedy człowiek zatwardza serce, kiedy idzie po swojemu, kiedy Panu Bogu nie ufa. Więc to druga dzisiejsza lekcja, żebyśmy mieli zaufanie i żebyśmy Panu Bogu te nasze zatwardziałe serca dawali po to, żeby nas umacniał. A On będzie czynił w nas to, co też mówi dzisiaj święty Paweł. Chciałbym, żebyście byli wolni od utrapień. Każdy z nas chce być wolny od utrapień. Każdy z nas chce wieść życie spokojne, dobre, pełne tej wzajemnej miłości. Więc szukamy tej odpowiedzi dzisiaj tutaj. Ona nie przyjdzie od razu, dlatego że nie chodzi tylko o słuchanie, nie chodzi tylko o bycie w taki sposób bardzo może nie do końca zaangażowane, ale chodzi przede wszystkim o to, żeby to wszystko, o czym my słyszymy, o czym my mówimy, tak jak kiedyś było, że uczyliśmy się może więcej jako młodzi ludzie przykazań, to żeśmy ciągle powtarzali ten pacierz, to wszystko miało głęboki sens, dlatego że człowiek przenikał tą prawdą, że Bóg jest jeden, że Pan Bóg mnie prowadzi, że On wyzwolił z Egiptu cały Izrael, że mi Pan Bóg mówi, żebyś nie zabijał, żebyś nie cudzołożył, żebyś nie kradł, żebyś nie posądzał drugiego człowieka, że to nie są jakieś uciążliwe przykazania, ale to jest słowo dobrego Ojca, który mówi: rób tak, żebyś był szczęśliwy. Po to są wszystkie prawdy wiary, po to są przykazania, po to jest nasze bycie tutaj, żeby dać się Panu Bogu wychowywać. I to nie przychodzi od razu. Dlatego czasem trzeba poczekać, dlatego czasem trzeba przychodzić bardzo długo. Może nawet się czasem komuś wydawać, że zbyt długo Pana Boga o coś proszę. Ale On przyjdzie i daje nam doświadczyć tego pokoju, bo co by było, gdyby nas dzisiaj tutaj nie było? Co by to była za niedziela? Sami byśmy to przyznali, że jak to nie być w Kościele? Jak to nie spotkać się z Bogiem, który daje mi pokój serca? I chociaż tego nie rozumiem, to wiem, że czynię dobrze, że tu dzisiaj jestem.
I wyjdźmy dzisiaj z takim poczuciem, że Pan Bóg naprawdę jest w naszym życiu. Nie zniechęcajmy się i uwierzmy Mu, że wtedy, kiedy zobaczymy, że On ma autorytet, Jezus, który mówi, wypędza złego ducha, to On pozwoli mi żyć bez utrapień, jeżeli nie będę miał serca zatwardziałego. Prośmy o to w ciszy, abyśmy mieli takie serca otwarte na działanie Pana Boga w naszym życiu.